E, Frost jest, Arek to nie wiem.
No ja mutem mam ugrać, więc powiedzmy pogram mutem.
Dobrze.
Może się uda.
Okej.
<clears throat>
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
Aha, dobra. To jest biohazard container, nie ma się co tam.
Mhm.
Serious protection.
Ready for company.
Jammer ready to activate.
Must remain within the designated mission area. Op four located the biohazard container.
Initiating jammer. Activating jammer.
Aha.
Down to ten seconds. Five seconds to insertion. Op four has located the biohazard container.
Laying out the welcome mat.
Initiating jammer.
Ile mam tych, tych jama, jama.
Dobrze.
Ale nie wiem, gdzie się schować totalnie. O kurde.
Ty, a nasz co?
Od...
<gasps> O ja pierdolę.
Co on zrobił? Poszedł?
Z okna. Tak myślę, że z okna dostał.
A, bo oni są u góry nasi, zobacz, faktycznie. A patrz, teraz ten. A nie.
No.
Kto to powiedział, że na pierwszym piętrze? Kto, kto to mu?
Ja. No ja widzę przecież u góry. No okej.
Ale mi piznął flashem.
A jest?
O, tu jest typek.
Jarek, zaznaczaj zetką.
Ale mam streeta. O ja pierdoszę, wchodzą od strony schodów.
Uciechali gościa, jo?
Kurwa, gdzie oni są?
Ale mi piznął idealnie, ty w ryja.
Gdzie był?
Aszka, na schodach, na schodach.
Wszyscy schody?
A on miał celownik lepszy, miałem to, to ten paździerz tak, ale hedzika mi ładnie przyrżnął, szacun. O, zabili się, jeden... Tak?
Tak.
O, tu wchodzi.
They've ceased attempting to secure the container.
Uważaj, uważaj.
Biohazard container securing paused.
Dobrze.
Take out the hostiles.
Dobrze, on się na ciebie nastawił, fajnie.
To nie ja, to na Jokera.
No, e, nie, on, on w ciebie celował. Joker go w plecy strzelił. Od schody, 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 schody.
Kurwa, słyszę, nie widzę.
<clears throat> Dobrze jest.
Op four, last stop standing.
Uda się. No to liczę.
Down to fifteen seconds. Op four eliminated.
<laughs>
Mission successful.
Przez dziurkę go widziałeś?
Ja, zobaczysz, patrz na to. Tak, coś się mi nudziło, swędziało.
<laughs> A tu... O, jak się kitrał tam. Ale on chyba też cię zobaczył w ostatniej chwili, nie? Bo tam celował, celował.
No pewnie tak. No pewnie tak, pewnie tak.
Fajnie.
Trochę fuks, nie? No ale chuj tam.
Mhm.
Myślę, żeby nie zrobił niewiele w tak krótkim czasie, ale biorę sledge'a, bo tak mi mam takie wyzwanie, no ale to tam czy to będzie dobre, czy to chuj wie.
<clears throat>
<clears throat>
Locate the biohazard container.
Po tym Battlefroncie tak mi się dziwnie gra w to, nie wiem czemu.
Garaż.
Good work. The biohazard container has been located.
Chyba jadę w drugą stronę, wiesz? Jak tu się wjeżdża w ogóle?
Okay.
Taki bezsens, no. Krążę jak kretyn.
Mm, mamy Thatchera. No dobra. Mamy Glaza.
Ten seconds.
To jest różnica.
Insertion in five seconds.
Jeden na pierwszym piętrze.
Biohazard container located. Proceed to its location.
O, mamy ekipę, która w pierwszej kolejności na drony pojechała.
Chyba pierwszy raz, wiesz? Właśnie, tu z góry, żebyśmy nie dostali, nie?
Jeden jest w moim miejscu, Arek. Dokładnie w moim miejscu. Tylko bez tarczy. I to też dok, nie? Wiesz, o co mi chodzi.
<clears throat> Czaję.
Dobra, ten będzie odpierdalał.
No i mamy dziurę.
Dobra.
Czekaj, czekaj, ja, ja, ja tam dronem pojadę. Jadę, uważaj Marcin.
Dobrze?
Wjechałem ci w kochony. Dok, tak jak mówiłeś.
Dokładnie w tym samym miejscu, co ja.
Przemieścił się.
Już nie żyje. <laughs> Dostał hedzika. Ale kurwa, patrz, jebnęli. Nasz ledwo żyje.
Przebiegam.
Odjebali, ale to tego, co leżał. Eee, Arek, robię Geronimo, prawa strona.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Dobra, ty, czysto.
Secure the room. Protect the biocontainer.
Dobra.
Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized.
Leżę u siebie.
W swoim miejscu, tak?
Secure the container.
Tak.
Op four last operator standing.
Mamy to, patrz. Benz.
Hostile activity. Neutralize the threat.
A nie! Jeden kurwa koleś jest blisko nas. Wyczaiłeś?
Gdzie jest?
Secure the biohazard container.
Tu był.
A, dobra.
Nice work.
<laughs>
Biohazard container secured.
Ale wie, widziałeś, sekundę zabrakło skurwysynowi, widziałeś? On się tu się wczołgał.
Ja go, wiesz, ja go nie widziałem za, za maski, nie?
No, no, nie, nie. Bo, bo patrz, to jest tak, że wystarczy, że w ten jakiś obręb wchodzisz i już bęc, nie?
Totalnie. No, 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 no. Mhm.
Już bęc. No to Arek, graj swoim, bo to masz szansę ugrać.
E, z... Ale on ma taki celownik beznadziejny.
<laughs> Taczankę mam wziąć?
Dobra, gramy. Nie, no co ty, nie...
Jeszcze nie. <laughs>
<laughs> W ostatniej rundzie, tak?
Ja. I tak sledge'em ugrałem jedną.
Ale nie, on się wychylił i praktycznie do mnie strzelał. Tej w ostatniej chwili się przesunąłem i zrobiłem serią.
We need to protect the biohazard container. Secure the room.
I na wysokości głowy, czaisz? Jaki fuks, fuksów?
A, tu biorą wizowem. Kurwa, jak oni wybiorą tego?
Op four located the biohazard container.
Ale dostałem.
Ode mnie.
Spoko, jeszcze osiemdziesiąt osiem mam.
Jammer ready.
Aha.
Deploying jammer.
Obawiam się, że tu... Gdzie on skoczył?
Ten seconds left.
Kurwa, tu może być ciężko cokolwiek obstawić.
Five seconds and counting.
No.
Jammer ready to activate.
Hmm.
Protect the biohazard container at all costs.
<clears throat>
Activate jammer.
Dobra, Arek. Dobre miejsce. Aha.
Uważaj.
Dobra, dobra.
No, napierdaczają. A to smoke tam, kurde, ładnie gnoi ich.
Kurwa, nic tylko widzę gówno. Znaczy w sensie gazu.
O kurde, góra.
Są nad nami.
Górą będą chyba wchodzili.
Kurwa, ten skurwysyn, to zasłoń nas.
Ten nas, nas.
No.
Widzisz ten, ten tutaj? Jaki masz podgląd w ogóle?
Mm, ja... Tak, mam, widzę troszeczkę tej prawej strony twojej i wejście główne.
U góry kładą. Górę będą wybijać.
Dobra, widzę po swojej stronie, poczekaj, <clears throat> puścili drona.
I've got a visual on the hostiles. Lobby.
<clears throat>
Dobra, Arek, nie ruszaj się za mocno, bo mi wejdziesz w klarę.
Kurde.
Dobra.
Pięknie. Może być jeszcze jeden.
Coś będzie wy wypierdaczał.
Protect the biohazard container.
Dobra, dobra.
Op four is securing the container.
Kurwa. Nie! Nie no, musimy. Arek, jest jeden tutaj. Po prawej stronie.
Prevent further access to the biohazard container.
Aszkę dorwałem.
Op four is securing the biohazard container.
O, co się stało?
A, nie
Tu był.
Op four
zdążyliśmy obrobić zero.
No.
secured the container.
<clears throat> Ale ty wypadłem, Aszka była.
Uff.
<clears throat>
Ładnie to pojechali. Nie mogę mówić, bo ładnie to pojechali. O, y...
Ty, naprawdę stary, mieliśmy Aszkę na plecach.
No nie no, spoko. Cóż zrobić. Jedziemy w ataku. Jeszcze raz spróbuję sledge'a, no bo muszę jeszcze raz ugrać.
<clears throat>
Pewnie bez...
Ale weź, bo ty ugrywasz, a ja nie. Jaka to sprawiedliwość na tym świecie, powiedz mi. <clears throat>
Locate the biohazard container.
W domu nie ugrali, myślisz, że tu będą?
Mm, garaż ponownie.
Nie, nie ma. Prezesa. U prezesa będą.
Tu jest prezesa?
No, na samej górze.
O.
Nie. Jo, taki, to, to się inaczej nazywa, nie?
Nie. To nie ten budynek. <clears throat> O. Tak, rzeczywiście, na samej górze. Nie wiem, jak to się nazywa.
Ale mnie piznął. <clears throat> Te biura?
No, no, no.
Seconds to insertion. Five seconds to insertion.
Sama góra.
Hmm. <clears throat>
Fence.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage. You have found the biohazard container.
A, już jest.
Proceed to its location.
Setting breach charge.
No kurwa, wszystko poblokowane. No nie, czekaj, przecież ja to mogę odjebać.
O kurde. Kropnął naszego, czyli tu nie wchodzimy.
No.
No. <clears throat>
Uważajcie, ja tu okno otworzyłem.
Kurde.
Odjebałem jakiegoś gnoja.
Zniszczyłem tą.
Matę?
O. To ty jesteś tym glazem? Nie.
Nie. Leżem gram.
O kurde.
O kurwa. Gaz rzucił.
Gdzie?
Musiałem się wycofać.
O cholera, dobra, dobra, dostaję. szesnaście życia. No kurde, nie wyjdziemy tam, stary.
Breaching charges. Go.
Kurwa.
Hostile activity. Neutralize the threat.
Nikt nie kontroluje?
Wchodzimy?
No ja tam idę, gdzie ty trzeba wejść.
Oj, wchodzę na pałę. Ale po prawej stronie jak wpadłem.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Leży. Smok, ledwo żywy.
Protect the biocontainer. Op four last operator standing.
Skurwiel. Dojebałeś go.
O.
Resume securing the container once the threat is neutralized.
Super. Trzyma cel, jest blisko. Jest naprzeciwko ciebie, Arek, po lewej stronie, bo słyszę to u naszego gracza. Ale...
A na, le, kryje mi lewą stronę, czy nie?
Tak, lewą stronę ci kryje. Czyli tak jak stoisz jest idealnie. dwadzieścia sześć sekund, nie? Ale runda jest zatrzymana. Na bank...
fifteen seconds remaining. Secure the biohazard
A,
Ale go
container.
dobra jest.
jebnął.
Op four neutralized.
<clears throat>
Mission successful.
Nieprawda. Nie musiał się spieszyć.
Nie, nie, nie musiał. Nie musiał się śpieszyć.
Nie musiał. Nie musiał się spieszyć.
Mógł, mógł nak spokojnie to zrobić. A ten, ten, kto tam go kurde tak wyzywał?
No. Nie, nie, bo wy żeście kontrolowali cel.
No. Nie, e, pieprzę miuta, wiesz? I to tak dogłębnie, stary.
O tak zagram. Archiwa? Naprawdę?
No może.
<clears throat> A, piszesz mu, tak?
No już napisałem, że don't, they don't have to rush.
No. <clears throat> No.
Nie musieliście się spieszyć, absolutnie. Pod żadnym, dobra. Gram taczanką, bo, bo tak, no bo muszę wypełnić to.
A tylko chu... <laughs> Ale tylko go zestresowali pewnie, nie?
No. Nie musieliście się spieszyć, jak byliście w obrębie kontroli celu.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Koniec, kropka.
No.
Eee, Arek, zaznacz mi... No dobra, ja lecę do góry.
A D S deployed and ready to go.
Wiesz, którą masz mi zaznaczyć w tym pomieszczeniu?
Wiem, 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 wiem.
A D S now.
<clears throat> Kładę jaggerki.
Eee, zaznacz mi, Arek, tą dziurę góry.
Zaznaczyłem ci, poczekaj. Masz?
Dobra, mam.
Op four drone has found the biohazard container. Down to ten seconds.
Deploying A D S.
Okej.
Five seconds.
Kurwa, nie, nie wiem, czy zdążę dojechać. Dojadę.
Op four has located the biohazard container.
Dobra, ja zostaję tutaj.
A moje miejsce ulubione.
Fuck. No z góry będą wypadać.
No dobra, co będzie, to będzie.
O kurde.
To jest Arek?
Eee, do mnie tu idą. To grubo.
No dobra, pilnuję schodów. Będzie się coś działo, to wyprysnę.
Ale tu cisną nas.
Targets detected. First floor. Found target.
Pobiegli?
Nie wiem, zmienili taktykę. Na pewno zmienili taktykę.
Zabiłeś go?
Tak.
Nie, jest tu.
Target located.
Dobrze, ale z tylca chciał się tutaj przekraść do mnie. Ktoś go puknął.
Dobrze, dobrze.
To jak on mnie zabił? Nie mogłem go trafić w ogóle. Ja pierdoczę, jak on biegał, ty, no miałem go jak na dłoni i nic. I nic nie zrobiłem.
O kurwa.
No. Nic nie zrobiłem mu. Znaczy połowę życia, ale kurde go tak pykałem, że szok. I nie wiem.
Op four is securing the container.
Jest u was? Ładnie mnie zabił, trzeba przyznać. O. Ty chociaż go trafiłeś, a ja biegłem za kolesiem i nic.
Kurwa mać. Kurwa.
Mission failed. Biohazard container was secured by Op four.
Patrz, tu byli.
No. <clears throat> Nie, nie, pojechał mnie typek ładnie. <clears throat>
Dobra. Sledge'em mu grałem, nie ma co grać. <laughs> Moja ulubiona postać, Ashka w ofensie. A co tam? A masz Twitcha do ugrania?
Nie, ale lubię nią grać ostatnio, wiesz?
No, super broń, no naprawdę.
<clears throat>
Jedna z potężniejszych.
Ostatnio sobie na Terror Huntach pograłem i naprawdę fajnie, fa fajna.
Ashka ma broń. Y, tą drugą, nie wiem jak ona tam się nazywa, najszybciej przeładowujesz.
You need to locate the biohazard container.
Nie ma szybszej. Benz, Benz.
Czyli je, jeb jeb, tak?
Mhm.
Góra?
Chyba tak. Słyszę ich, ale nie widzę jeszcze. Kurwa, w kibel wjechałem.
<clears throat>
Well done.
Nie.
Biohazard container located.
A nie, jedno piętro niżej.
Tam idziemy. <clears throat>
Ja?
Ten seconds.
Tylko ty zostałeś dronem? A nie, jeszcze ktoś. A.
Five seconds to go.
No.
Nie jest to gdzie my. A! Y,
The
<clears throat>
to się nazywa Biuro Przepustek, czy jakoś tak.
biohazard container location.
Bo, bo, bo ktoś tu kamerę chyba namierza, tak?
Tak mi się wydaje.
Oni będą krótko się trzymali, wiesz? A. Arek, ty tam. Mogę odjebać.
Jeden wykorzystał. Drugi wykorzystał. <clears throat> Jeszcze jeden rzucaj.
Ale skurwiel. Zajebałem go. Był u góry, nie? Na samej górze. Dziurka w oknie, tatuś jebnął. <laughs> Proszę bardzo, skurwysynu.
Ale go kurde. Jak ty tak strzelasz fajnie?
Resume securing the container once the threat. Stop securing the container.
Dwóch było u góry, nie? Wyjebali w oknie.
Resume securing the container once the threat is neutralized. One op four.
Ale czad.
Op four eliminated.
<clears throat>
Że weszli, kurwa.
Ulala.
U.
A medyk. <laughs> Nie, ładnie, ładnie.
Odjebali medyka.
Ale ludzie tu grają, ci powiem, niesamowici są.
No, ty, powiem ci, dobra gra, dobra.
Naprawdę, naprawdę są niesamowici. Ale oni tak odważnie wchodzą, wiesz? Ja tak, kurde, się czaję. Ale miałeś, widzę,
No.
miałeś do, dobry ten, dobry dzionek, dziewięć kili.
Nie. Ale taczanką nie ugrałem. <laughs> To jest godzina.